Dzień dobry, dobry wieczór. Ja się nazywam Łukasz Piecyk i zapraszam Was do podcastu Kreatywni od kuchni. W tym odcinku, odcinku zerowym, powiem, dlaczego stworzyłem ten podcast i dla kogo on jest skierowany. Podcast będzie dla branży kreatywnej od branży kreatywnej. Rozmowy z moimi gośćmi albo moje autorskie odcinki będą skupione na rozwoju firmy związanej z branżą kreatywną. Fotografów, filmowców, sztukę, marketing, generalnie jakby tych dziedzin, które w jakiś sposób się splatają, który copywriter nie potrzebuje w tej chwili także wiedzy o zdjęciach, a który fotograf nie potrzebuje w tej chwili wiedzy o filmach, publikując chociażby na Instagramie. Wiele dziedzin w zakresie kreatywności bardzo często przeplata się, dlatego stwierdziłem, że idealną opcją na podcast będzie podcast kierowany właśnie dla branży kreatywnej i dotyczący stricte tego, jak ten biznes jest tworzony. Ten nasz biznes, najczęściej tak zwanych solo przedsiębiorców, którzy muszą radzić sobie poniekąd z jednej strony z takimi twardymi rzeczami związanymi z rozwojem firmy, jak i rzeczami kreatywnymi, czyli jakby ich pracy nad tym, co tak na dobrą sprawę sprzedają. Moim głównym zajęciem jest fotografia, ale to nie znaczy, że nie interesuję się także innymi dziedzinami, takimi właśnie jak tworzenie wideo. Dlatego stwierdziłem, że robienie podcastu o fotografii jest nie do końca tym, co chciałbym osiągnąć, co chciałbym publikować, o czym chciałbym rozmawiać z moimi gośćmi. Zależy mi na tym, aby ten podcast był swoistym networkingiem dla osób o różnych profesjach, ale skupionych właśnie wokół tej kreatywnej sfery. Ale zawęzić chciałbym tutaj tylko jedną rzecz. Odcinki tego podcastu będą jednak skupiały się na tej sferze biznesowej, rozwoju firmy, która musi sprzedawać w jakiś sposób kreatywną pracę, bo to nie jest tak na dobrą sprawę sprzedaż chociażby samochodów. Tu mamy konkretny produkt, który widzimy jak jest, a jednak cały ten proces, w którym pracujemy dla klienta, jest zazwyczaj no nie do końca przewidywalny. Nie wiemy tak na dobrą sprawę, co się na końcu wydarzy. Klient też tego nie wie i wydaje mi się, że to jest dość specyficzna sfera, w której warto, abyśmy poznali to, jak pracują inni. Dlaczego powstaje ten podcast? Po pierwsze, sam uwielbiam podcasty, konsumuję ich bardzo duże ilości, dlatego stwierdziłem, że też chciałbym dołączyć do tego grona i tworzyć wartościowe treści dla innych. Po drugie, dwa pierwsze lata na studiach spędziłem w rozgłośni studenckiej Radiosfera i nie ukrywam, że moje pierwsze plany zawodowe właśnie kierowałem w stronę radia, natomiast zająłem się fotografią, tak jakoś wyszło i nie ukrywam, że trochę mnie ciągnie tak na dobrą sprawę do tego, żeby sobie trochę pogadać do mikrofonu, dlatego też między innymi ten sentyment spowodował, że to będzie właśnie głównie forma podcastowa. Po trzecie, wierzę, że te treści będą wartościowe także dla mnie. To, co będę tworzył, czy research, który będę robił przy okazji tworzenia innych odcinków, będzie prawdopodobnie dużą wartością. Sam to widzę po tym, jak tworzę kanał na YouTubie, że czasem przygotowując pewien odcinek, muszę coś doczytać, o czymś sobie przypomnieć i bardzo dużo lekcji zrobiłem właśnie we własnym zakresie, tworząc jakieś wideo dla innych. Po czwarte, uważam, że podcasty same w sobie są pewną przyszłościową formą zdobywania wiedzy. Cała ta strefa audio, głosowa jest w pewien sposób czymś, z czym będziemy się spotykać coraz częściej. Widać to chociażby po wszelkich asystentach głosowych w naszych telefonach czy samochodach i wydaje mi się, że tu właśnie w głosie, w tym jak odbieramy tę wiedzę, jest zdecydowanie przyszłość. Jeżeli chcecie być na bieżąco, zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału na YouTubie Piec od Kuchni. Tam jest osobna playlista w formie wideo. Ten podcast właśnie będzie w formie wideo także się pojawią oraz śledźcie mnie na waszych platformach streamingowych, z których korzystacie i których używacie do słuchania podcastów. Tam pod hasłem Kreatywni od kuchni na pewno znajdziecie mój podcast. A jeżeli naprawdę nie chcecie pominąć żadnego odcinka i chcecie zawsze wiedzieć, że jest już gotowy do wysłuchania, to zapraszam Was na stronę łukasz piecyk kropka p l łamane na newsletter. Tam możecie zapisać się do mojej listy mailingowej i gwarantuję Wam, że każdy odcinek trafi na Waszą skrzynkę mailową. Wszelkie rekomendacje, przesłanie tego podcastu dalej, subskrypcje, polubienia czy komentarze, wszystko co możecie zrobić dla rozwoju tego kanału, tego podcastu, będzie na pewno na wagę złota i z góry Wam bardzo dziękuję. Ode mnie to wszystko, trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia, cześć.